Siema, witajcie, z tej strony ja, Artur. Dziś chciałbym nagrać ciekawostki o Kamilu Stochu. Na początku, przed filmem uprzedzę was, że wszystkie informacje znalazłem w wyszukiwarki Google. Dobra. Kamil Stoch urodził się 25 maja 1987 roku w Zakopanem. Tu jest Kamil Stoch. Urodził się w Zakopanem w 1987 roku. Jego mama Krystyna jest urzędniczką, a jego ojciec Bronisław jest psychologiem. No, jego ojciec jest psychologiem, Bronisław, a jego mama urzędniczką, Krystyna. Dobra. Kamil Stoch na nartach zaczął jeździć w wieku 4 lat, a pierwsze skoki na skoczni, którą zbudował z kolegami, oddał w wieku 5 lat. Na nartach nauczył się jeździć w wieku 4 lat. No to miał mało lat, a już potrafił jeździć. A pierwszy skok oddał w wieku 5 lat. A w wieku 8 lat zapisał się do klubu narciarskiego. Tu Kamil, czytałem, że Kamil Stoch zapisał się do tego klubu narciarskiego, gdzie tam 7 razy zadebiutował i był najlepszy. I był tam najlepszy i jeszcze tam jakieś medale zdobywał za to. I w szkółce, jak miał 12 lat, skoczył 128 metrów. Mamy na YouTube'a, mogę wam jeszcze dziś pokazać, jak Kamil Stoch się wypowiada, bo skoczył 128 metrów na skoczni. Okej. A tu, żebym jeszcze nie zapomniał, Kamil Stoch podczas konkursu skoków narciarskich poznał swoją żonę Ewę, z którą wziął ślub i się ożenił. Dobra, a teraz jak obiecałem, pokażę wam, jak Kamil Stoch właśnie się wypowiadał na ten temat, że właśnie Kamil Stoch skoczył 128 metrów. Wpisujecie Kamil Stoch.
I proszę, tu wam wyskakuje 12-letni Kamil Stoch. No i proszę bardzo.
Pierwszy raz zacząłem skakać na nartach 4 lata temu. Do treningów namówiła mnie pani Jadzia z Zębu, no, która założyła ten klub nasz, LKS Ząb. Bardzo się cieszę z tego, że skoczyłem tutaj na tej skoczni 128 metrów.
No i proszę, tu mamy potwierdzenie, że Kamil Stoch skoczył 128 metrów. Na razie trzymajcie się. Jak filmik wam się spodobał, nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału i zostawić łapeczki w